Witam wszystkich. Kolejny szybki wypad na grzybki. Taki olbrzym prawdziweczek nam się trafił. Piękna sztuka. Coś go chyba nie myszka go podgryzła. Grubasek. Drugi taki ładny, zdrowiutki. Też piękniś. No i bliźniaczki. Bliźniaki się trafiły. Był jeszcze jeden stary, ale go nie brałem. Kozaczek jeden. No i pierwsze rydzyki. No zobaczymy, czy się zacznie zimne noce u mnie po zero stopni przez dwa trzy dni. I tak widzę, pierwsze zaczęły wyskakiwać. Nie ma jeszcze szału, no ale coś tam jest. Dzisiaj tylko tak na szybko, dużo czasu nie miałem, ale myślę zerknę. No sosik będzie. Kolejny raz. Jeszcze się chwilę tu przejdę. Akurat fajny taki lasek grabowy, czysty. Stare okopy z pierwszej wojny. Okej, jakby się coś jeszcze trafiło, to wrzucę. A na razie pakuję to i idę dalej. Pozdrawiam.